Tajemniczy dom.
Hej! Hej, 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 hej!
Prawda, że to była bardzo udana wycieczka.
Dla mnie za dużo wrażeń. Nie mogę się już doczekać, kiedy coś przegryzę, a potem zasnę w wygodnym łóżeczku.
Mój drogi, cierpliwości. Zauważyłeś? Widać jakiś hotel.
Rzeczywiście, jedźmy tam. W takich małych hotelikach jest zawsze najsympatyczniej.
Nie ma wolnych pokoi.
Bo wcześniej powinieneś był zrobić rezerwację.
Nie przypuszczałem, że wszystko będzie zajęte.
I co teraz zrobimy? Słońce już zaszło.
Może poszukamy jakiegoś innego hotelu. Podejrzewam, że będziemy zmuszeni przenocować dzisiaj na łonie natury.
Zobacz, czy to nie jakiś zajazd? Wygląda jak stary dwór.
Ten dom jest chyba przeznaczony do remontu. Taki stary i zaniedbany. Może to zabytek?
Czy w takim zabytku można przenocować?
Przekonajmy się.
O, ale rudera.
Nikt tu nie mieszka.
O, dzieją się tu jakieś dziwne rzeczy. Najpierw musisz zapukać.
Oczywiście. Jest tam kto?
O, nic ci się nie stało?
O, tu jest trochę niesamowicie, co?
Oj. Hop, hop, czy ktoś nas słyszy?
Jesteśmy utrudzeni podróżą. Czy znajdzie się tu jakiś kąt do spania? Mam złe przeczucie. Zdaje mi się, że oprócz nas ktoś tu jest.
Pójdę sprawdzić na piętrze. Tu jest prawie tyle pokoi, co w hotelu. Ojej, drzwi się same otwierają.
Tu nie ma nikogo. Łóżko! Dam głowę, że jest bardzo wygodne. Jakoś postaram się zasnąć bez podusi i kołderki. O! Ale luksusy! Warunki jak w prawdziwym apartamencie. Ron!
Dobry wieczór.
O?
Nie wygląda pan na specjalnie przerażonego.
Czułem, że tu ktoś musi być. Tak się cieszę. Nazywam się Dommel. Czy mógłbym tu przenocować?
W tym domu goście są zawsze mile widziani. Ale czy pan nie boi się duchów?
Duchów? A, to pan jest duchem, ale ja się pana wcale nie boję.
To dobrze. Chciałbym, żebyśmy się bliżej poznali. Jestem samotny. Większość gości przybywających tutaj na mój widok ucieka.
To musi być dla pana przykre. Panie duchu, zostańmy przyjaciółmi.
Nie lubię takiej mrocznej i tajemniczej atmosfery. Ze strachu zaschło mi w gardle. O, dziękuję, chętnie się napiję. Kto to?
Smakowało wino z naszej winnicy.
Nie, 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 nie. Dommel, Dommel, w tym domu straszy! Uciekajmy stąd szybko! Aaaa! Jeszcze jeden upiór!
Czy on nie ma gorączki?
Miło mi pana powitać w mojej posiadłości. Jestem hrabia de Mara. Mieszkam tu z żoną już od 300 lat.
Przestań się kompromitować, stoisz przed prawdziwym hrabią. To Ron, wynalazca i naukowiec.
Och, jest nam bardzo miło.
O następny! Dłużej nie wytrzymam!
Nie rozumiem, co mu się stało.
To zupełnie normalna reakcja.
Przyzwyczailiśmy się już do tego.
To moja żona, hrabina Upiorella, która przygotowuje znakomite potrawy.
Wprost przepadam za znakomitym jedzeniem. Czy moglibyśmy tu spędzić wakacje?
To dla nas zaszczyt.
Zapraszam panów na kolację.
Hurra, będzie jedzonko! Dobrze, że się już obudziłeś.
Och, Domelku.
Żałuj, że nie jadłeś z nami kolacji. Wierz mi, to są bardzo miłe duchy. Nie musisz się ich wcale obawiać.
Kto ci powiedział, że ja się ich boję? Co to? Ojej.
Duch hrabiego gra świetnie w szachy. Ja nie zdołałem go pokonać.
Zdobyłem tytuł mistrza wszystkich duchów świata.
A, uciekaj. Chce mnie pan przestraszyć, ale uprzedzam, że ja gram bardzo dobrze.
To zaczynajmy.
Ron znów jest sobą.
Szach i mat.
Przegrałem tę partię. Pan jest świetnym szachistą.
Miałem szczęście, bo pan hrabio też jest niezłym graczem. <laughs> Możemy zostać przyjaciółmi?
Z przyjemnością.
Witaj, przygodo, świat jest piękny.
Gazu! On jedź szybciej, to nieziemskie emocje! Hej!
Widać, łączy ich duchowe pokrewieństwo.
W tym jeziorze od kilku wieków nikt nie łowił ryb.
To bardzo udany połów. A ty czemu tak siedzisz, co?
Nie muszę łowić. Hrabina dała mi suchy prowiant.
On, teraz twoja kolej.
Za chwilę obu was pokonam. <laughs> I pach!
Coś ci się pomyliło, mój nos to nie kula bilardowa.
Och, przepraszam cię, Domelku. <laughs> Kochani, spędziliśmy u was najcudowniejsze wakacje, ale nadszedł czas odjazdu.
Błagam, zostańcie z nami chociaż 100 lat.
Wybaczcie nam, ale wzywają nas obowiązki. Domel, idziemy. Drzwi są zamknięte.
Jesteście tacy sympatyczni, nie chcemy was zatrzymywać przemocą.
Przemocą?
Nie chcielibyśmy was do końca życia prześladować. Prześladować!
Nie przestraszysz mnie.
Możemy wam ofiarować wszystko, czego tylko zażądacie, a Upiorella uprzyjemni wasze życie wykwintnymi potrawami.
A, ona pysznie gotuje.
No tak, przekupili go. Muszę obmyślić plan ucieczki. Nie zamierzam tu spędzić reszty mojego życia. Już wiem, to możliwe. Dzisiaj wykonam dokładne obliczenia. To genialny pomysł.
A nie smakuje ci obiad?
<laughs> Wprost przeciwnie.
Niebo w gębie. Przepraszam, nie mogę się opanować. Chciałbym prosić o dokładkę.
Jak sobie życzysz, do usług. Jego apetyt wkrótce doprowadzi nas do bankructwa.
Dla gości trzeba być wyrozumiałym.
O, to działo powinno nas wystrzelić na drugi brzeg jeziora. Jeśli je wyremontuję, to ucieczka ma wszelkie szanse powodzenia.
Ratunku! Nie cierpię się kąpać!
Czy boisz się mydła? <laughs> Wyszoruję ci plecy!
Zrujnuje nam cały dom.
Niesłychane. O! Musisz tak hałasować? Obudzisz złe duchy.
O, nie przeszkadzaj mi, pracuję nad nowym wynalazkiem.
Zachowuj się ciszej, chcemy wreszcie zasnąć.
Przyjemnych snów. <laughs>
Cóż to za maniery? Zniszczyłeś cały trawnik?
<laughs> Panie duchu, co tam jakiś trawnik? Zawsze tak robię, by wykopać smaczne kosteczki.
Nie zdajesz sobie sprawy, że to były szczątki moich szlachetnych przodków?
Oj, niestety, pierwsza próba mi się nie powiodła.
Wiejmy stąd, tu się zaczyna robić upiornie.
Mówiłem ci to od samego początku.
A moja posiadłość się pali!
Prawdopodobnie to ja spowodowałem ten pożar.
Doprowadziliście mój ród do ruiny! Wynoście się z mojego domu, bo rzucę na was klątwę!
<laughs> Nie wiadomo, co bardziej wystraszyło hrabiego, mój eksperyment, czy też twój apetyt.
Okazało się, że duchy mają słabe nerwy.
O, myślę, że teraz już nie będą nam zawracać głowy.
Hej, jakie piękne auto! Co?
Ojej.
O.
Hrabia Dracula zaprosił nas dziś na bankiet.
To nas podniesie na duchu.
Dam głowę, że te duchy już się od nas nie odczepią.
Trzeba będzie je znowu postraszyć.